Wolność, kocham i rozumiem wolność. Oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności. Oddać nie umiem.
jedenastego listopada po raz dwudziesty odbył się w Sompolnie koncert patriotyczny. Wzięli w nim udział niemal wszyscy artyści z Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury. Poza wymiarem artystycznym to wydarzenie ma również charakter edukacyjny.
Jest to nasz taki sposób na demonstrowanie naszego patriotyzmu, ponieważ robimy już to e, tak wiele lat, dlatego wychowaliśmy masę dzieci i coraz to nowe e, pokolenia próbujemy uczyć świętowania w taki właśnie sposób.
Jednak w koncercie wzięli udział nie tylko najmłodsi uczestnicy zajęć prowadzonych w Ośrodku Kultury.
Dzisiaj mamy cały wachlarz zespołów, od najmłodszych do, do, aż po seniorów. Wystąpią i kwiaciarki, dębowiacy, i big band, i wszystkie dziecięce małe zespoły wokalne, taneczne, zespół teatralny będzie zapowiadał. Także zobaczymy prawie wszystkich ze Ośrodka Kultury.
Dzisiaj patriotyzm rozumiany jest na wiele sposobów, potwierdza to jedna z najmłodszych uczestniczek koncertu.
Kocham swoją ojczyznę. I właśnie dlatego z przyjemnością występuję tutaj dzisiaj.
Dominika wykonała trzy piosenki: Pałacyk Michla, Serce w plecaku i Siekiera Motyka.
Siekiera, motka, piłka, szklanka w nocy, na noc, dzień łapanka, siekiera, motka, piłka, pias, uciekajmy, póki czas. Siekiera, motka, tramwaj, buda, każdy zwiewa, gdzie się uda, siekiera, motka i głaniec, już nie mamy gdzie się skryć.
Przygotowania do występu rozpoczęły się już we wrześniu. Instruktorzy pracowali nad tym, żeby program był spójny i atrakcyjny. W koncercie wystąpiło około stu osób. W tym roku Sompolno obchodziło święto niepodległości w dwóch terminach. ósmego listopada odbyły się uroczystości patriotyczno-religijne, a jedenastego listopada artystyczne.
W związku z tym, że ósmego robiliśmy apel pamięci z udziałem wojska z Powidza. Niestety nie mógł on uczestniczyć jedenastego, więc musieliśmy to troszkę przyspieszyć, a było to nowum, nigdy u nas czegoś takiego nie było, więc też było duże zainteresowanie.
Na brak zainteresowania społeczności Sompolna nie mogli narzekać organizatorzy koncertu.
Myślę, że zainteresowanie zawsze było i pozostanie. No, część także e, jest to spowodowane tym, że dzieci występują tutaj także, więc rodzice przychodzą e, oglądać swoje dzieci. Ale nie tylko. Mamy stałych, wiernych widzów, którzy zawsze są na naszych koncertach.
Na finał koncertu wszyscy artyści oraz publiczność wykonali balladę o ojczyźnie, pochodzącą z repertuaru kapeli znad Baryczy.
Każdy to przyzna, nasza ojczyzna, czy to Warszawa, czy Kraków. Molo w Sopocie i góry w locie, to dom rodzinny Polaków. Bałtyk czy góry, Śląsk czy Mazury, powiedz mi, gdzie jest raj. Nocą skowronki, latem biedronki, to nasz ojczysty kraj.